Hejka kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale witam się z wami w kasie y, dzisiaj i pokażę wam stroje w stylu Maxis Match, które dla was przygotowałem. Oczywiście linki jak zawsze będą w opisie. Y, mam nadzieję, że coś pobierzecie i coś wam się spodoba, y, ponieważ jak pamiętam, że mm, robiłem z męskimi strojami w stylu Maxis Match, to wam się właśnie spodobało, to uznałem, że dobra, teraz robimy coś takie coś tylko, że dla pań. Y, tak, więc to jest nasza pierwsza modelka. Tutaj włoski, włoski, oczywiście to wszystko będziecie mieli linka do soczewek, do rzęs, to są brwi akurat, rzęsy są tutaj, soczewki, skina, jakieś inne popierdółki fajne. No, więc, więc, więc tak, mhm, mhm. Yy, tak, więc takie włoski, tutaj właśnie na tej modelce mamy dwa stroje pokazane. To jest pierwszy i to jest taka kurtałka. Y, tutaj jest taka właśnie też wersja bez tych naklejek, ale z tymi naklejkami to są, to nie są naklejki, to są y, naszywki. Y, nie wiem, ale na przykład jest bardzo dużo tych właśnie naklejek y, i one mi się bardzo podobają, one są w różnych kolorach. Y, ja po prostu tutaj dałem, dałem czarną, żeby pasowała do spodnie, do spodnie, do spodni. Tak, spodnie są takie zwykłe, po prostu wiecie, dzwony, mi się wydaje, że każdy je ma, ale po prostu mi tu pasują. Y, I konwersy. Konwersy też mi tu właśnie bardzo fajnie moim zdaniem wyglądają i no nie wiem, to jest taki pierwszy strój, to jest taki trochę na jesień, taki właśnie na czarno. Yy, tutaj mamy strój drugi. I tak, yy, takie włoski. Ja w ogóle je przed chwilą pobrałem yy, i się bardzo, bardzo mi spodobały od tego twórcy włosy. On ma właśnie dużo różnych włosów, yy, ale yy, ona mi się właśnie w tych spodobała. Yy, Yy, tak, tutaj ma już inne właśnie, nie, soczewki ma te same, tylko że chyba inny kolor. Tak, zmieniłem jej kolor. Yy, brwi te same, no wiadomo, to jest ta sama simka, rzęs, yy, zęsy te, nie. To są brwi, brwi te same, rzęsy te same. Yy, tak, tutaj kolczyczki takie właśnie i tutaj, proszę bardzo, tutaj, yy, tak, to jest akurat strój yy, na całe ciało yy, i tak, yy, on jest właśnie tutaj w różnych kolorkach, ale ten mi się bardzo, bardzo, bardzo spodobał. Y, tak, tutaj mamy paznokcie, paznokcie są z gry y, i wiecie, tutaj jakieś takie właśnie rajstopy takie troszkę podarte. One są właśnie ciekawe, bo y, są na przykład też tylko na jedną nogę, ale tutaj na dwóch skarpety i po prostu bucisze, bucisze jakieś pobrane z internetów, y, modne, właśnie takie Nike, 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 tak, Nike, tylko na białym nie widać, że to jest znaczek Nike'a. Tak, i to właśnie spoko wygląda, więc tak by się prezentowały dwa pierwsze stroje. Ten odcinek będzie dosyć szybki. Yy, tak, yy, teraz idziemy do drugiej pani, do drugiej pani i tutaj już jest troszkę więcej yy, jakby yy, grania, no jakby więcej z tymi modami, bo na przykład y, tak, zaraz wam wytłumaczę. Tak więc takie są włoski, to są włoski z gry, tylko chyba trochę ścięte. Yy, nie wiem, ale właśnie one są z modów. Tak, proszę tutaj takie właśnie, yy, to, tak. Mm, soczewki, rzęsy, brwi, pokazuję na odwrót. <laughs> Tak, rzęsy, brwi, skin, yy, piegi jakieś tam i ona ma chyba taki, taki róż dodany. I teraz właśnie przechodzimy, i tatuaże, właśnie, ona też ma tatuaże. Yy, teraz tak, przechodzimy do stroju, więc tak. To jest po prostu zwykły top, yy, zwykły top, yy, w dodatkach ma tak, tą kurtałkę, właśnie ta kurtałka tutaj jest, możecie zmieniać kolor, kolorki, yy, ale czarna mi najbardziej pasuje. I do tego też ma właśnie ten golfik, na przykład bez golfika tak by wyglądała, ale ten golfik mi się tak tu do niej pasował, że no nie wiem, zostawiłem jej. Yy, yy, takie spodnie, one w ogóle są yy, z jakimiś tutaj yy, rysunkami, tutaj chyba z, z, z no jakąś tam postacią z horroru. Yy, oczywiście paznokcie jak zawsze z gry, bo no nie wiem, lubię te paznokcie z gry. Z modów mi się tak na przykład już nie podobają jak z gry. Jakieś tam skarpet, ciochy i buty, tak, buty. Yy, znalazłem takie buty na, pojawiły się na Pinterestie i, i są one całkiem ładne. Mm, i właśnie mi tu pasowały, więc tak by się prezentował drugi, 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 nie, trzeci już strój. Tak i w ogóle ten odcinek będzie chyba mega krótki, nie wiem, czy za mało modów nie przygotowałem. Y, tak, i idziemy tutaj do trzeciej pa-, nie, czwartej, trzeciej pani, ale czwartego stroju i ten <laughs> strój jest taki właśnie, jak patrzę, teraz taki mega trochę słodki, różowy, te sprawy. Yy, tak, więc tutaj jest czapeczka, ona jest oczywiście od Ach, Ahop, Ahup, yy, w którym kolorze ty miałaś tą czapeczkę? Dobra, powiedzmy, że będziesz miała w tym y, czapeczkę, jeszcze tutaj, a może jakieś takie, nie, z beretem tak, jest, nie wiem, ta czapeczka wygląda mega spoko. Y, tutaj oczywiście jakiś skin, brwi, y, soczewki, ona ma chyba te same soczewki, co ona, chyba. Mm. Mm, pokaż się tutaj. Mm, nie, bo ja mam te soczewki założone jako makijaż. Kurde, no nie mogę trafić. Y, tak, mają bardzo podobne soczewki, te same to chyba nie są, ale są y, bardzo, bardzo podobne. Y, tak, oczywiście jakieś włoski, tutaj tak, proszę bardzo. W ogóle podobają mi się teraz bardzo mega krót... Ej, bo na w krótkich włosach też właśnie fajnie wygląda. Y, tak, podobają mi się bardzo krótkie włosy. Mm, oczywiście jakieś kolczyczki, naszyjnik, tutaj proszę bardzo, naszyjnik. Mhm. Y, kolczyczki, o, tutaj kolczyki są, takie y, właśnie fajniutkie. Mm. Bluzeczka. Bluzeczka też jest od Ahub, właśnie taka fajna, od Kompleciszu. Tutaj różne kolory są, ale właśnie ten różowy mi do niej pasował. Dzwony, dzwony, tak, takie właśnie też jest, są drugie dzwony, że właśnie tutaj mają taki materiał trochę inny i to też bardzo, bardzo fajnie wygląda. Jeszcze jest taka sukienka, ale No nie, średnio ona tu pasuje. No, te dzwony tak się właśnie by prezentowały. I buty to są te same, co miała ta simeczka, tylko że y, te są w czarnym kolorze, a ta ma je w różowym właśnie, bo te buciki mają bardzo, ale to bardzo dużo kolorów, już wam y, pokazuję. Tak, tutaj są różowe, ale są jakieś fioletowe, niebieskie, zielone, tutaj czarno-zielone, czarno-niebieskie, y, jakieś czarno-brązowe, tutaj jaśniejszy, ciemniejszy brąz. Są, że też pasek jest ciemny na przykład, są też y, y, całe czarne, y, całe, mm, mm, całe, y, no, takie całe białe, całe, y, nie, to one już nie będą całe, to będą już tak, wiecie, biało-czarne, no właśnie, y, dużo, dużo fajnych właśnie mm, te swatch mają, jeszcze są takie z sliderami, że te buty jakby ona chyba ma trochę niżej wtedy stopy, ale mm, mm, zostawię je takie po prostu zwykłe jak każde buty w Simsach. I, i to było po prostu na, na tyle, to był taki króciutki odcinek, mm, bo taki z modami, mi się wydaje, że no na przykład ten strój jest taki zwykły, ale na przykład ten na zimę, na jesień mm, by mega fajnie wyglądał. Y, Te stroje też mi się bardzo podobają. Y, Ten w szczególności właśnie też na zimę moja simka y, w mojej rozgrywce prywatnej właśnie też tak chodzi ubrana, bo to jest ogólnie ta simka, tylko jej zmieniłem włosy i soczewki. <laughs> Y, tak, a ten tak właśnie znalazłem na szybko ten strój właśnie tutaj y, tych, na całe ciało i właśnie mi się spodobało. Y, to jest tak akurat na co dzień, a tamte takie dwa są na zimę, a ten jest po prostu taki, nie wiem, to trochę tak może właśnie dla na, nasto, na, na, na nastolatki, no na nas, no to nastolatki by właśnie tak pasowało, taki właśnie y, strój, taki szalony. Tak, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że jakiś y, właśnie, mm, tak, już się pożegnać, żegnać, mm, bo się żegnam i żegnam i trochę taki miszmasz wychodzi. Tak, mam nadzieję, że wam się jakiś strój y, spodoba, spodoba się wam jakiś i pobierzecie, mm, tak, będzie pewnie w opisie, nie, w opisie nie, bo mi się nie zmieści, w komentarzu przypiętym będzie ponumerowane strój, że strój, strój numer jeden i opisane, że bluzka, spodnie, buty, skarpety, skin, coś takiego, mm, tak, więc yy, znajdziecie na pewno linki. Y, tam były strój numer jeden i strój numer, numer dwa, tu strój numer trzy i tu będzie strój numer cztery. No, więc mam nadzieję, że się połapiecie, znajdziecie jakieś fajne modziki i będziecie mieli dużo ładniejsze Simsy, no bo jednak mody to mody. Plus teraz właśnie Simsy są za darmo, więc dużo osób może szukać jakichś ciekawych modów. Tak. A ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!